Siemanko, witam Was Dawid na kanale Astromiasto. Sorki, że zaczynam swoje wideo tutaj od swojej szklarni, która produkuje bardzo dużo echo, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie już niedługo, może jakiś mikrofon sobie sprawię i będzie troszeczkę lepiej. No ale witam Was wszystkich, fajnie, że wpadacie. Dzisiejszy odcinek chciałem Wam poświęcić mojej nowej kamerce od ZWO Asi 2600 MC. Jeszcze zanim wyjdziemy na zewnątrz, zaczniemy to wszystko tam ustawiać i pstrykać zdjęcia, chciałem opowiedzieć Wam kilka takich fajnych specyfikacji na jej temat. No i oczywiście dlaczego akurat wybrałem tą kamerę, dlaczego akurat wybrałem w kolorze i tak dalej. Także mam nadzieję, że tam na zewnątrz nie będziemy na to tracić czasu i szybciutko Wam tutaj tak w skrócie opowiem. Może nie wszystko, bo tych informacji jest naprawdę bardzo dużo. Warto jest zobaczyć na stronę ZWO i zobaczyć sobie, co ta kamerka potrafi i tak dokładnie zobaczyć jej specyfikację, ale te najważniejsze, dlaczego akurat wybrałem kamerkę w kolorze. No, powiem Wam, że akurat najbardziej chyba przeraziła mnie jej cena. No ja akurat tej kamerki sam jeszcze nie kupiłem. Pomaga mi w tym Patronite i oczywiście pomogli troszkę rodzice, ale gdybym musiał kupić kamerkę mono, no dodatkowe 40% całości ceny tej kamery przeraziła mnie niesamowicie. I tam jeszcze do tego dochodzą filtry, koła i tak dalej, i tak dalej. I też głównie dlatego, że u mnie tutaj w Anglii mamy może jedną, góra dwie noce w ciągu miesiąca, żebym mógł sobie jakieś zdjęcie pstryknąć. Do tego jeszcze mam, nie wiem, 2 godziny, 3 godziny okno. Dlatego pomyślałem sobie, nie jestem jakby szaleńcem, nie chcę tam robić zdjęć na apody czy wygrywać niesamowite konkursy. To, co robiłem na Canonie, też mi się podobało. Powiedziałem, akurat jeden one shot color camera, czyli taka, która zbiera cały kolor za jednym zamachem, mi naprawdę wystarczy. Naprawdę będę mega zadowolony z tego, co akurat ta kamera tutaj potrafi. Głównym też priorytetem, dlaczego akurat tą kamerę wybrałem, jest wielkość jej sensora. Bardzo zależało mi na tym, żeby wielkość, rozmiar jej sensora był bardzo podobny do tego, który miałem w Canonie 800D. Dlatego, że jakby pole widzenia mojego teleskopu bardzo mi się podoba, lubię troszeczkę szeroko, nie chciałem, żeby było węziej ani bliżej, nic nie chciałem w tym zmieniać, dlatego bardzo zależało mi, żeby ten sensor był podobnej wielkości. On jest troszeczkę większy, bodajże o milimetr, bo ma 23,5 na 15,7 mm. Także tam jest chyba milimetr większy, także to pole widzenia mam o ciut większe. To jest bardzo, bardzo fajne i bardzo to w tej kamerze lubię. Kolejną rzeczą, ona ma 26 Megapikseli, w Canonie miałem 24. No tutaj akurat nie mogę tego aż tak bardzo porównywać ze sobą, chociaż są to tak samo sensory APS-C, ale jest troszeczkę większa rezolucja. Mam nadzieję, nie testowałem tego, zobaczymy, w czym tak naprawdę mi to wszystko pomoże. Kolejną bardzo ważną rzeczą w takich kamerach jest jej chłodzenie. Oczywiście, żeby tą kamerkę chłodzić, musimy dokupić sobie osobno zasilacz 12 V o odpowiednim amperażu. Takie zasilacze nie przychodzą w pudełku z kamerą, także trzeba pamiętać o tym, żeby taki zasilacz sobie dokupić osobno i żeby to był odpowiedni zasilacz, żeby tutaj nic nie popsuć. Także to jest bardzo ważne. Oczywiście kolejną rzeczą już ma wbudowany filtr UV i R, także nie musimy się przejmować żadnymi filtrami, jeśli mamy piękne niebo, możemy włożyć kamerę i od razu pstrykać sobie fajne zdjęcia w kolorze i naprawdę oszczędza nam to jakby do kupowania odpowiednich filtrów, żeby te kolory, te barwy światła blokować, także to jest też naprawdę bardzo fajne. Kolejną rzeczą jest tutaj też grzałka. Są jej plusy i minusy. Powiem Wam o tych plusach, dlatego że chłodzimy sensory dość nisko. Tam może coś zaparować, oszronić i tak dalej. Jest tam grzałka i dzięki temu wszystko działa całą noc fajnie. Ale minus tej kamerki jest taki, że jest tam specjalny olej, który w niektórych modelach się po prostu na ten sensor wylewa. Widziałem informacje na ten temat bardzo, bardzo dużo na internecie. Ludzie panikują, że tam się wylało coś, jest okropnie. No, jest to taki malutki jej mankament, dlatego że ten sensor jest ogromny i tam gdzieś coś w konstrukcji poszło państwu ZWO nie tak. No, mam nadzieję, że niedługo ten problem naprawią. Bynajmniej widziałem, jak taki sensor się czyści. No, nie jest to dla każdego, no, trzeba mniej więcej wiedzieć, jak takie delikatne rzeczy dotknąć, troszeczkę chirurgicznie. Także dla niektórych jest to sprawa do załatwienia u siebie w domu w pół godzinki, a dla innych, no, trzeba tą kamerkę niestety odesłać na gwarancji, poczekać miesiącami, czasami tygodniami, mam nadzieję, żeby ta kamerka z powrotem przyszła i można byłoby ją używać jeszcze raz. Podobno takie rzeczy się powtarzają, także nie jest to fajne. Nie tylko akurat w tym modelu, w innych modelach również, no ale gdzieś tam 2600 chyba najwięcej obelg dostało z całej stajni ZWO. Także mam nadzieję, że u mnie takie rzeczy się nie będą działy od razu. No i nie wiem, uda mi się chociaż dzisiaj zrobić zdjęcie bez żadnego oleju na sensorze. Ta kamerka ma naprawdę fajny read noise, czyli naprawdę radzi sobie z szumem. Nie ma amp glow, tak jak w niektórych kamerkach od ZWO jest amp glow gdzieś po środku, gdzieś tam coś tam świeci i trzeba do takich zdjęć używać zdjęć kalibracyjnych, takich jak darki. Akurat w tym modelu nie ma amp glow, nie muszę się darkami przejmować. Próbowałem 3 razy zrobić zdjęcie, nie zrobiłem ani razu darków. Wystarczyło dithering w Nina, który przesuwał mi klatkę Co trzy zdjęcia. No i powiem Wam, że to mi idealnie, bardzo ładnie rozmyło szum i nie musiałem się tym aż tak bardzo przejmować, tymi darkami. Ma połączenie 3.0 USB, 256 MB DDR3 pamięci, także tam przesył danych jest naprawdę mega i to wszystko super fajnie działa. Jest to kamera, która produkuje tylko 3,5 klatki na sekundę, także nie za bardzo nadaje się do pstrykania planet, księżyca, no i takich obiektów. No ale co, akurat w moim przypadku mogę sobie wybrać tutaj kamerkę od mojego Guiding, która tworzy naprawdę fajne zdjęcia. No i co? Tu jest jeszcze dużo, dużo innych rzeczy, o których chciałem Wam powiedzieć. Czasami wszystko mi to wychodzi z głowy. Na przykład to, że jest 16-bitowa, nie 14-bitowa jak mój Canon. 16-bitowa oznacza, że ta nasza różnica między czernią a bielą jest podzielona na troszeczkę mniejsze kawałki. No i dzięki temu te zdjęcia też wyglądają dużo, dużo lepiej. Także jest tam naprawdę bardzo tego wszystkiego, ale mam nadzieję, że mi się to wszystko jeszcze przypomni, jak będę na zewnątrz i parę drobiazgów Wam do tej kamerki opowiem. Na pewno jeszcze zanim pójdę na zewnątrz, pokażę Wam, jak taką kamerkę połączyć. Razem w pudełku przychodzą dwa takie pierścienie. Jedno jest 16 mm, drugie 21 mm. No i tutaj po prostu musimy sobie odpowiednio do naszego teleskopu ustawić back focus. No i akurat w moim teleskopie musiałem to założyć. Jeśli używamy takiej szufladki na filtry, po prostu wymieniamy jeden pierścień, ten 16 mm na szufladkę i wszystko działa super. Tym razem ja się idę napić herbatki, strasznie zaschło mi w gardle. Także na razie, do widzenia później. Jak widzicie, u mnie jest już ciemno, już jest ciemno jakiś czas, bo tak naprawdę jest godzina 19, już prawie 3 godzin, ponad 3 godzin chyba jest ciemno. No i powiem Wam, że na razie pada deszcz. Tak patrzę na zewnątrz, to no, jest brzydko. Chociaż się powoli rozjaśnia. Rozjaśnia. W nocy się rozjaśnia, no. Dawid, w nocy się super rozjaśnia. Dzisiaj skupimy się nad kamerą ASI, dlatego nie będę Wam pokazywał tutaj wszystkiego od nowa. Szybciutko to rozłożę, z gwiazdą polarną się zaprzyjaźnię i zrobię alignment i będziemy gotowi pstrykać i do Was wrócę. Patrzyłem przed chwilą na Stellarium i wybrałem sobie obiekt, który już kiedyś pstrykałem na Canonie, ale bardzo, bardzo fajnie mi tutaj będzie gonił w nocy. Jest naprawdę, wschodzi gdzieś tak 40 stopni ponad domami i później tutaj leci. Także wybrałem płonącą gwiazdę. Zobaczymy, jaka będzie różnica po właśnie Canonie, gdzie już kiedyś pstrykałem. Pamiętam, że miałem problemy z tym zdjęciem, ale pamiętam, że ten obiekt był naprawdę bardzo fajny. Także mam nadzieję, że dzisiaj do niego wrócę i będziecie mogli zobaczyć nową odsłonę płonącej gwiazdy, właśnie używając ASI 2600.
No dobra, idę zrobić sobie jakąś kawkę i czekam na pogodę, a z wami będę widział się za chwilę, jak już się rozłożymy. Także na razie. No dobra, jesteśmy. Ja już sobie tutaj powoli swój sprzęt wystawiłem. Oczywiście dzisiaj będziemy używać ASI 2600, oczywiście razem z moim teleskopem od William Optics Zenit Star 61 oraz lunetka Guiding i kamera od Altair na montażu HEQ5. Jak widzicie, właśnie tutaj sobie to wszystko rozłożyłem, jest już wypoziomowane, ustawione jest mniej więcej na gwiazdę polarną. Będę musiał się tylko szybko jeszcze luknąć do mojej lunetki polarnej, bo jednak jeszcze w ten sposób to robię. Troszeczkę wieje, jest strasznie zimno, także warunki nie są idealne, ale chmury powoli się rozgoniły, także mam nadzieję, że akurat niebo będzie w tej najlepszej formie dzisiaj. Jak widzieliście, no, trudno się tutaj jest nie zabić o te wszystkie kable, jak już to wszystko porozkładam i tu jest naprawdę ciemno, wszystkie światła są wyłączone. <laughs> Ale gdzieś tam już mam zaprogramowane w głowie, że za każdym razem jak wychodzę, wiem mniej więcej, gdzie te moje kable są, także o dziwo jeszcze mi się nie udało tutaj o te kable zabić, także jest okej. No i co? No i jestem tak teoretycznie już gotowy, że tak jak wam mówiłem wcześniej, będę próbował płonącą gwiazdę, ale goal jest taki, żeby złapać 2 albo 3 godziny materiału. To jest mój goal, dlatego że wiem, że nad ranem przyjdą chmury ze śniegiem albo z deszczem, nie wiadomo co. Tak naprawdę i tak wszystko się może zmienić, pogoda jest bardzo dynamiczna. No i zobaczymy akurat, co taka kamerka ZWO potrafi nam wypalić w 2-3 godziny. Nina oczywiście oferuje rzeczy takie jak plate solving i tak dalej, ale no niestety jeszcze do tego nie doszedłem. Cały czas nie mam tej pogody, nie mogę tego przetestować. Muszę to testować na gwiazdach. Mógłbym to teoretycznie zrobić dzisiaj, ale miałem wybór: albo nakręcić dla was odcinek, albo bawić się Niną. Wiecie co? Wygrał odcinek. Nagrywam odcinek, a pobawię się z Niną kiedy indziej. Na pewno będzie prościej i obiecuję wam, że jeśli już dojdę do tego, chociażby do tych podstaw tej Niny, to od razu wam o tej Ninie opowiem. Wydaje mi się, że ktoś powinien to w Polsce zrobić. Jeśli ktoś naprawdę umie obsługiwać się Niną, walnąć jakieś wideo po polsku, bo niestety, ale po polsku nie znalazłem jeszcze żadnych instrukcji dotyczącej takich podstaw używania właśnie tego programu, a według mnie on jest chyba najlepszym, który ja do tej pory widziałem. Nie widziałem ich dużo, nie używałem ich dużo, ale akurat z tych, które używałem, Nina wydaje się naprawdę, naprawdę ciekawym programem. Także jeśli ja tego nie zrobię, ktoś powinien naprawdę zrobić takie wideo, bo jest świetna sprawa. Ach, znowu was tutaj nudzę, krzyczę po nocach, no ale to nic. Dobra, ja się zmywam i widzimy się, jak już będę miał naszą mgławicę na ekranie. Do zobaczenia później. <laughs> Ok, tutaj tak szybciutko chciałem Wam tylko pokazać gwiazdę Capella, na którą ustawiam ostrość. Jak widzicie, właśnie to jest moja jedyna gwiazda, na którą robię alignment jeszcze po staremu. No i właśnie ustawiłem sobie ostrość mniej więcej tak. Możliwe, że jeszcze tam coś poprawię, ale według mnie wygląda fajnie. No i tak to wygląda właśnie z filtrem L-Extreme. O tym Wam nie powiedziałem, ale właśnie używamy dzisiaj filtra L-Extreme. Ok, ustawiłem sobie kadr. Kadr mógłby być co prawda lepszy, ale już nie będę tutaj dzisiaj kombinował, dlatego że zaraz po tych dwóch, trzech godzinkach pstrykania właśnie płonącej gwiazdy mam zamiar przeskoczyć na troszeczkę stary projekt, nad którym właśnie pracuję. No i już mam ustawiony tak naprawdę kąt nachylenia i nie chcę tego przestawiać już teraz. O tym kolejnym projekcie na pewno Wam już niedługo opowiem, albo zobaczycie, co tak naprawdę tutaj się u mnie dzieje. Ok, ale właśnie teraz chciałem Wam pokazać na komputerze, właśnie robię pierwszą klatkę, która trwa 420 sekund, czyli 7 minut na gain 100, offset 16. Gdzieś wyczytałem, że akurat w tej kamerce ten offset jest ok. Nie wiem, od czego jeszcze jest offset, gdzieś szukałem informacji na ten temat, nikt nie był w stanie mi tego jakoś jasno wytłumaczyć, może ktoś z Was będzie wiedział, ale bynajmniej jestem ustawiony na minus 20 stopni, wszystko jest włączone, guiding chodzi, guiding nawet w miarę dzisiaj fajnie chodzi. Chmur na razie nie ma, także zobaczymy. Wchodzi pierwsza klatka na 7 minut. Zaraz zobaczymy, co z tego wynika. O, wow! No i bardzo fajnie to wygląda. Powiem Wam, że jest tego szumu tutaj trochę, ale to nic. Powiem Wam, że na tym filtrze L-Extreme wygląda nawet ciekawie, chociaż kadr nie za bardzo mi się podoba, ale zostawię to tak, jak jest. Wiecie co? To, co bardzo bym chciał, żeby było, jest. I tutaj Wam szybciutko pokażę myszką, tylko sobie telefon inaczej chycę. O tak, pyk. Tutaj są kijanki i właśnie one są na zdjęciu, jest nasza płonąca gwiazda, jest wszystko. Te trzy gwiazdy, które na pewno spowodują małe halo u mnie na teleskopie. Zawsze jest halo, nieważne jaka jest kamera, zawsze to halo tam jest. Także to, co chcę, żeby było, akurat tutaj jest. Zrobiłem sobie dithering co drugą klatkę, także jakby jak najwięcej wykorzystać z tego czasu, który mam, dlatego że ten dithering zawsze zajmuje tutaj chwilę, także nie chciałem, żeby robił to co każdą klatkę. Mam ustawione 50 klatek, że niby moja sesja skończy się o 1:57. Wydaje mi się, że skończę mniej więcej o tym czasie i już jutro podzielę się z Wami, co mi z tego wyszło. Mam nadzieję, że wyjdzie coś fajnego. Ja się z Wami tutaj żegnam. Na razie pierwsze światło, jakie mi wpadło tutaj do tej kamery, jest super. No nie wiem, sami ocencie, jak to wygląda. Czy wygląda to lepiej niż na Canonie, czy nie.
No musi, nie? No musi, no w końcu <laughs> no to nie jest taka byle jaka kamera. Także mam nadzieję, że chmury mi nie przyjdą, bo mają przyjść i noc cała będzie udana. Dobra, kochani, trzymajcie się i widzimy się jutro rano. Na razie, trzymajcie za mnie kciuki. Fajnie to będzie wyglądało. Już mi się podoba. No dobra, tak myślałem troszkę, że w inny sposób Wam o tym zdjęciu opowiem, ale no niestety siedziałem nad tym troszkę i po prostu przeciągło mi się do wieczora. Także jak widzicie, już jest wieczór, ale chciałbym to dzisiaj skończyć. Dlatego szybkie podsumowanie. Opowiem Wam o tym szybciutkim zdjęciu płonącej gwiazdy, jakie zrobiłem wczoraj. No więc tak, no powiem Wam, że zdjęcie jest super. No i takie moje kilka spostrzeżeń, o których chciałem Wam opowiedzieć, to jest no głównie to, że ta kamera tworzy pliki FITS i one są ogromne. Także każde zdjęcie, które zbieramy na Ninie, one są po prostu automatycznie stretchowane, ale każde zdjęcie, które się zachowuje na komputerze, ma prawie 50 mega wielkości. One są naprawdę ogromne, te pliki. Także jeśli macie taką kamerę, no powiem Wam, że każde zdjęcie jest naprawdę strasznie ciężkie, no i będziecie potrzebować po prostu troszeczkę pamięci na to, żeby to wszystko pomieścić. Także no, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to akurat w moim przypadku z teleskopem od William Optics Zenit Star 61, gdzie ogniskowa jest mała, no, tam występuje tak zwany undersampling, czyli <clears throat> tak naprawdę te niektóre malutkie gwiazdki po prostu mieszczą się powiedzmy na jednym albo na dwóch, albo na czterech pikselach tylko. I przez to, że tak się tylko mieszczą na tych dwóch czy trzech pikselach, wyglądają na samym końcu trochę jak kwadraty albo jak krzyżyki. Także no, żeby się tego pozbyć, żeby pomóc sobie, żeby takie coś nie występowało na zdjęciach, no właśnie dobrze jest robić dithering, czyli używając programu takiego jak Nina, robimy sobie dithering co jedno albo co dwa zdjęcia. No i do tego, na przykład ja używam Deep Sky Stacker, możemy sobie zrobić dwa razy drizzle stacka. Oczywiście będzie nas to kosztowało jeszcze większym plikiem, dlatego że no, taki drizzle jakby wyszuka sobie na innych klatkach część tej gwiazdy, która się gdzieś przesunęła dzięki dithering, wyszuka je sobie i połączy je razem. I tak naprawdę na samym końcu, po zdjęciu z dwa razy drizzle, te gwiazdki już nie są kwadratowe, wychodzą bardzo ładne, okrągłe. Co prawda rezolucja zdjęcia zmienia się z 6000 na 12 000, także <laughs> dość spore, ale akurat w moim przypadku co ja zrobiłem, zeskalowałem je do połowy, czyli z 12 tysięcy zszedłem znowu na 6 tysięcy w Pixie, Także albo możecie zrobić to tak samo w Photoshopie, po prostu resize image i możecie go troszeczkę zmniejszyć, ale już w tym przypadku nie będziecie tracić rezolucji waszych gwiazd. Przynajmniej ja tak zrobiłem i powiem wam, porównywałem to kilka razy, przypatrywałem się, przybliżałem i powiem wam, ta rezolucja tam siedzi. Także nieważne, czy sobie to zeskalujecie z powrotem w dół, gwiazdki będą wyglądały dużo lepiej. Także to jest kolejna rzecz. Następną rzeczą i chyba już ostatnią, no to jeśli zaczynacie waszą przygodę z astrofotografią, to może na początek <clears throat> kupcie sobie Canona, albo jakiegoś Nikona, albo jakąś, nie wiem, dużo tańszą kamerkę. Bo powiem wam, że akurat na moim przypadku, gdzie ja dopiero zaczynam, czuję się cały czas jak amator, gdzieś początkujący, uczę się wielu rzeczy, wielu rzeczy jeszcze nie wiem, ale czuję, że nie potrafię wykorzystać potencjału tej kamery. I to jest najgorsze, dlatego że wiem, że ona potrafi dużo więcej, ale ja tego nie potrafię. Tyle kasy zapłacić, żeby mieć troszeczkę mniej szumu. Także na samym początku, jeśli się tego wszystkiego uczycie, no ja bym polecał kupić Canona. Nie szalejcie, <clears throat> chyba że macie kasę, no to wiadomo, można kupić sam najlepszy sprzęt i się uczyć. No ale ja wiem, ja bym wolał zacząć od Trabanta i później powoli się przesiadać do Mercedesów niż na odwrót. Także nie wiem, czy podzielicie moją opinię na ten temat, ale akurat tyle chciałem Wam tutaj dzisiaj powiedzieć. Ja kończę tą obróbkę, naprawdę mi się bardzo podoba, bardzo fajnie się to zdjęcie obrabia i już za chwilę Wam pokażę, co mi z tego wyszło. Dzięki wielkie, że zostaliście do końca tego wideo, naprawdę cieszę się. Sorry, że Was znowu przynudzałem, bo wiem, że Was strasznie przynudzam. Już zabieram się za kolejny projekt, także mam nadzieję, że niedługo będziecie mnie mogli zobaczyć znowu na YouTubach. Pozdrawiam wszystkich, którzy łapali po nocach kometę Leosia, dlatego wiem, że było ciężko, w Polsce było naprawdę wszędzie chmury, gdzieś tam małe okienka. Niektórym się udało i naprawdę mega jesteście wielcy, że możecie podzielić się tymi zdjęciami na internecie, to jest niesamowite. Także wszystkich Was pozdrawiam, no i oczywiście zapraszam na wspieranie mojego skromnego kanału. <clears throat> Jeśli ktoś z Was jeszcze tego nie robi, wpadajcie na Patronite. 5 zł miesięcznie, tak jakbyście mi kawkę kupili. Także wpadajcie, zapraszam. No i do następnego razu. Trzymajcie się. Heja!